Jeśli słuchasz tego podcastu, to pewnie jesteś bizneswoman. Albo chociaż businesswoman to be, czyli przymierzasz się do otwarcia swojego biznesu. Kojarzysz taką sytuację w swoim biznesie, że miałaś pomysł na jakiś nowy produkt, usługę, może w ogóle nawet pomysł na biznes, ale zupełnie nie wiedziałaś, jak zabrać się za realizację tego pomysłu. I taka sytuacja, że niby już tyle wiesz, już tyle kursów przerobiłaś, już tyle się wszystkiego nauczyłaś, ale jak masz się za to zabrać, przychodzi ten moment, to jedyne co wiesz, to że właściwie to, że nic nie wiesz, bo po prostu nie wiesz, gdzie zacząć, zupełnie nie wiesz, gdzie i od czego zacząć, więc zaczynasz od stania się królową. Królową prokrastynacji. Albo taki inny temacik. Zaczynasz. Po prostu zaczynasz z tym swoim biznesem, zaczynasz z tym nowym projektem, po prostu z prędkością rakiety SpaceX, Starlink, something, something i po prostu bardzo szybko. I znowu, po prostu znowu zostajesz tą królową, tym razem taką prawdziwą królową, królową swojego biznesu, ale na tydzień. Bo potem brakuje ci motywacji, systematyczności i jakoś tak po prostu zapominasz, żeby dotrzymać danego sobie wcześniej słowa. Albo ile razy było tak, że czułaś się na maksa samotna i myślałaś sobie, że kurczę, co jak co, ale super by było skonsultować ten pomysł z kimś, kto się zna, kto być może przeszedł przez coś podobnego, kto ma podobne doświadczenia. Po prostu z inną samotną przedsiębiorczynią. No tylko gdzie ją znaleźć, nie? A oszust w twojej głowie? Boże, strasznie ciężki splot polskich wyrazów. Wiesz co, niby to mój podcast i wolno mi przeklnąć, ale wiem, że niektóre z was słuchają tego z dziećmi, więc powiem tak. Ile razy ten penis mówił ci, że jesteś beznadziejna, nic nie robisz dobrze, z czym w ogóle do ludzi i nie masz nic ciekawego do powiedzenia? Penis złamany. I pewnie zastanawiasz się teraz, skąd ja to wszystko wiem. Być może nigdy w ogóle nawet nie rozmawiałyśmy. Nie przeczytałam przecież twoich pamiętników, nie mam dostępu do twojej głowy, twoich myśli. Girl, po prostu myśli każdej przedsiębiorczyni, szczególnie na tych początkowych etapach prowadzenia biznesu, brzmią tak samo. I moje też tak brzmiały. Jeśli jesteś tutaj nowa, to pozwól, że ci się przedstawię. Jestem Sara i pracuję jako coach. Wspieram przedsiębiorczynie w budowaniu ich biznesów. Chcę ci pokazać, jak stworzyć dochodową markę online, ale taką w zgodzie z tym, co ty czujesz, w zgodzie z twoimi wartościami. Moją największą, absolutnie największą misją jest nauczyć cię, jak tworzyć taki biznes, który będzie dawał ci kasę, oczywiście, ale który będzie też dawał ci satysfakcję, który będzie wykorzystywał twoje Mocne strony. Wierzę w to, że każda, absolutnie każda kobieta ma niesamowity potencjał, który mogłaby wykorzystać do stworzenia biznesu w zgodzie ze sobą. I ja marzę o tym, żeby zmotywować i zainspirować jak największą ilość kobiet do tego, żeby uwierzyły w siebie i to zrobiły. Zaczęły działać ze swoim biznesem. Coś, co było dla mnie, myślę, największym problemem na początku prowadzenia mojego biznesu, to była taka samotność. Teoretycznie ja miałam naokoło siebie ludzi, którzy mnie wspierali. Miałam osoby, które mi kibicowały, ale jednocześnie to nie były osoby, które były przedsiębiorcami, które byłyby w stanie w jakikolwiek sposób mi pomóc, doradzić, z którymi mogłabym przedyskutować takie swoje realne, małe problemy lub nawet wycinki tych problemów, z którymi ja się mierzyłam. Kiedy odeszłam w ogóle z etatu i zaczęłam prowadzić swój profil na Instagramie, swoją markę w internecie, to wyjechałam też z Polski, wyprowadziłam się wtedy do Meksyku i myślę, że wtedy nie do końca czułam, jak ważna jest ta społeczność. Znaczy, zawsze rozumiałam, jak ważna jest społeczność, ale chyba nie do końca rozumiałam, że społeczność, której ja muszę w tym momencie poszukać, społeczność, która dla mnie będzie w tym momencie najważniejsza i wartościowa, to właśnie społeczność innych przedsiębiorców, z którymi ja będę mogła te swoje problemy dyskutować. I myślę, że było naokoło mnie bardzo dużo takich osób, bardzo dużo osób, które prowadziły swoje biznesy, natomiast ja nie wiedziałam jeszcze wtedy, że tak ważne jest to, żeby z nimi rozmawiać. I myślę, że nie miałam w sobie też na tyle otwartości. Wydawało mi się, że te osoby są lepsze ode mnie. I wiesz, czasami tak jak zakładamy, że ktoś na pewno nie będzie chciał się podzielić swoją wiedzą, ktoś na pewno nie będzie chciał cię wesprzeć, ktoś na pewno nie będzie chciał ci pomóc. Rzeczywistość jest zupełnie odmienna i osoby, które osiągnęły sukces w biznesie, wiedzą, jak to jest trudne, pamiętają, jak to jest być na początku i bardzo chętnie opowiadają o tym, w jaki sposób można rozwiązać pewne problemy. Bardzo chętnie dzielą się swoimi doświadczeniami i bardzo chętnie są takim wsparciem dla nowych, początkujących przedsiębiorców. Być może wydaje ci się, tak jak mnie się wtedy wydawało, że nikt nie ma tak jak ty. Że te problemy, z którymi ty się mierzysz, to jest jakiś w ogóle najgorszy koniec świata i nikt nie mierzy się z takimi problemami. Być może będzie to dla ciebie zaskoczeniem, ale powiem ci, że wszystkie osoby, które są na podobnym etapie biznesowym do tego, na którym ty jesteś, mają podobne problemy. I wszystkie te osoby mierzą się w mniejszym lub większym stopniu z dokładnie tym samym. Stoją przed dokładnie tymi samymi wyzwaniami. W związku z tym, dlaczego by nie być dla siebie takim wsparciem w rozwiązywaniu tych problemów. Dla mnie punktem totalnie zwrotnym w moim biznesie było właśnie zakolegowanie się z innymi przedsiębiorczyniami, z dziewczynami, które czują tak samo jak ja, myślą tak samo jak ja i które naprawdę chcą się wzajemnie wspierać. I właśnie w taki sposób trafiłam na koncept mastermindu. No bo zobacz, przełóż to nawet na inne aspekty swojego życia. Jeśli na przykład masz jakiś problem ze swoim dzieckiem, to idziesz porozmawiać z koleżanką, która też ma dzieci, no bo jakoś tak naturalnie czujesz, że może mieć jakieś interesujące rozwiązanie na ten problem, nie wiem, że to dziecko nie śpi, nie robi kupy, czy nie wiem, jakie tam są problemy z tymi dziećmi. Albo jeśli masz na przykład jakieś problemy sercowe, no to idziesz pogadać z koleżanką, która też jest w związku lub która była w związku. No nie zapytasz kogoś, kto zawsze był singlem, w jaki sposób mogłabyś rozwiązać swoje problemy sercowe. Zawsze ze swoimi problemami idziemy do osób, które są w podobnych sytuacjach, bo czujemy, że te osoby mogłyby mieć jakąś inną perspektywę niż ta, którą mamy, które mogłyby w jakiś sposób poszerzyć nasze myślenie i po prostu wesprzeć nas w tej sytuacji, w której teraz się znalazłyśmy. Dokładnie tak samo jest w biznesie, więc jeśli masz problemy biznesowe, najłatwiejszym sposobem rozwiązania ich jest porozmawianie z innymi przedsiębiorcami, z osobami, które też mierzą się z różnymi problemami biznesowymi, dlatego że te osoby będą najlepiej rozumiały wyzwania, przed którymi stoisz. Jak oczywiście wiadomo, nie od dzisiaj my babki lubimy sobie pogadać, <laughs> więc to spotkanie Mastermind ma w pewnym sensie nadać strukturę temu twojemu spotkaniu z koleżankami, przedsiębiorczyniami, żeby wasze rozmowy nie szły w kierunkach, które akurat na ten moment bardzo was pasjonują, jak na przykład kolekcja nowych sukienek w Zarze czy promka na stronie Wizz Air, tylko żebyście rozmawiały naprawdę o tych wyzwaniach biznesowych, przed którymi stoicie, że po prostu to były spotkania, które będą was rozwijały i które będą posuwały was jako osoby, no bo przecież to wy jesteście waszym biznesem, ale też wasze biznesy do przodu. Tak najkrócej i najprościej, żeby wyjaśnić to, czym jest mastermind, myślę, że można by było powiedzieć, że to są spotkania osób, które są na podobnym etapie biznesowym do tego, na którym ty się znajdujesz, które mają na celu pomóc ci osiągać twoje cele biznesowe, ale też nie poddać się po drodze, które są po to, żeby cię wspierać i motywować. Dzięki uczestnictwu w takich spotkaniach grupy Mastermind stajesz się systematyczna, stajesz się konsekwentna i popychasz po prostu te swoje projekty do przodu. Od takiej strony zupełnie organizacyjnej, oczywiście pewnie wygląda to bardzo różnie w różnych grupach Mastermind, natomiast takim standardem, na przykład standardem, który ja stosuję w grupach Mastermind, które ja prowadzę, to są regularne spotkania, które odbywają się najczęściej co 2 tygodnie, w grupie, która składa się w 3 do 5 osób. Grupa, w której byłoby więcej niż 5 osób, najczęściej robiłaby się zbyt chaotyczna i takie spotkanie trwałoby też po prostu zbyt długo.
I co najważniejsze, to te osoby, które biorą udział z tobą w takiej grupie mastermind, to są osoby, które są na podobnym etapie biznesowym do tego etapu, na którym ty się znajdujesz. I dlaczego w ogóle to jest takie ważne? Bo wiadomo, że najlepiej to jest w ogóle się uczyć od najlepszych i od tych, którzy osiągnęli więcej, da, da, da. Jeśli ktoś jest od nas dużo lepszy, to powstaje po prostu takie uczucie, że po pierwsze czujemy, że może nie chcemy się o wszystko zapytać, nie chcemy się podzielić na tym etapie, na którym jesteśmy, bo się wygłupimy, bo ta osoba już tak daleko zaszła, w związku z tym, co ja tutaj mam do powiedzenia z tym swoim małym, raczkującym biznesikiem. Natomiast osoby, które są z osobami, które są na tym samym etapie rozwoju, po prostu nie będziesz tego miała. To jest jeden powód. Natomiast drugi jest też taki, że jeśli ty jesteś osobą, która zaczyna dopiero działać w swoim biznesie lub zaczęła jakiś czas temu, ale chce sobie to wszystko poukładać, uporządkować, prowadzisz jednoosobową działalność, to osoba, która prowadzi, nie wiem, spółkę na jakimś totalnie światowym poziomie i zatrudnia, nie wiem, 100 pracowników i tak dalej, i tak dalej, prowadzi tę firmę od 20 lat. Oczywiście na pewno jest dla ciebie bardzo inspirująca i fajnie z takimi osobami rozmawiać i fajnie jakby zrozumieć, co sprawiło, że te osoby doszły do tego miejsca, w którym są. Natomiast taka osoba już zupełnie nie pamięta, jak to jest zaczynać, zupełnie nie rozumie tych problemów, które są na samym początku budowania biznesu, bo po pierwsze to było tak dawno, że już jej się udało zapomnieć i już jakby tamte problemy zostały przykryte przez nowe problemy, z którymi ta osoba się prawdopodobnie mierzy teraz na co dzień. A po drugie, ta osoba budowała też swój biznes prawdopodobnie lata temu, w zupełnie innych czasach. Nawet jeśli to było, nie wiem, 5-10 lat temu, to już jest trochę inaczej niż ten moment, który dzieje się teraz. Stąd jakby bardzo ważne, żeby to były osoby, które są w bardzo podobnym momencie rozwoju tego biznesu. Cała reszta może, a nawet powinna być zupełnie inna. Czyli najlepiej, jeśli to są osoby z zupełnie różnych środowisk, zupełnie różnych branż, zupełnie niekonkurencyjnych, prowadzące zupełnie inne biznesy, dlatego że będą w stanie świeżo, dokładnie tak jak twój potencjalny klient czy klientka, spojrzeć na to, co ty i twój biznes reprezentujecie. No to jak wygląda w ogóle takie spotkanie? Jak wygląda to dzielenie się wiedzą w tej grupie Mastermind? Ja przetestowałam wiele różnych modeli i organizacji tych spotkań Mastermind i w mojej opinii najbardziej skuteczny jest następujący model. Na samym początku ja zachęcam uczestniczki do tego, żeby podzieliły się tym, co poszło dobrze w ich życiu prywatnym lub zawodowym, to zupełnie nie ma znaczenia, od ostatniego spotkania, od ostatniego razu, kiedy się widziałyśmy. Robię to po to, żeby, czyli jakby to jest takie pytanie, z czego jesteś dumna? Robię to po to, żeby dziewczyny weszły w taki stan sprawczości, żeby zobaczyły, że nawet jeśli przyszły na to spotkanie, nie wiem, zupełnie nie realizując zadań, na które się ze sobą umówiły na poprzednim spotkaniu, To i tak jakby jest coś, z czego mogą być dumne i tak jest coś, co poszło dobrze i to jakby od razu nadaje takiej fajnej dynamiki temu spotkaniu i takiej fajnej energii, że są rzeczy, które robię dobrze i są rzeczy, z których mogę być dumna. Później po tym etapie każda z kobiet ma kilka minut na to, żeby podzielić się tym, co wydarzyło się w jej biznesie od poprzedniego spotkania. Czyli co poszło dobrze, co mogło pójść lepiej, co chciałaby ulepszyć, co wdrożyła, nie wiem, które zadania z tych, na które się ze sobą umówiła, wykonała. Czyli jakby w jakim dokładnie jest teraz momencie. To jest taki jakby krótki update, że tak powiem. I następnie jest taka główna część tego spotkania mastermindowego. Ona wygląda w taki sposób. Każda z uczestniczek tego spotkania mastermind ma kilka minut, najczęściej około 5, na to, żeby podzielić się wyzwaniem, z którym przychodzi na to dzisiejsze spotkanie. Opowiada, jaki dokładnie ma problem w swoim biznesie, nie wiem, czego próbowała, gdzie dokładnie jest, jakiej pomocy ewentualnie by potrzebowała, nad czym się zastanawia. I wtedy wszystkie inne uczestniczki mastermindu, wraz ze mną jako prowadzącą ten mastermind, skupiamy się nad tym, żeby w ciągu kolejnych 20 minut pomóc tej przedsiębiorczyni znaleźć jak najlepsze rozwiązanie tego problemu, z którym przychodzi, tego wyzwania, z którym przychodzi. Dzieje się to poprzez wymianę opinii, wymianę doświadczeń. Być może któraś z dziewczyn, która bierze udział w mastermindzie, właśnie miała podobny problem lub ma jakieś inne spojrzenie na ten problem, lub ktoś miał taki problem i wie po prostu, w jaki sposób można by było go rozwiązać. Po zakończeniu omawiania, czyli po tych 25 minutach, po zakończeniu omawiania tego konkretnego wyzwania, przechodzimy do kolejnej, kolejnej, kolejnej uczestniczki, aż jakby każda uczestniczka podzieli się swoim wyzwaniem, otrzyma swoje rozwiązanie, czyli te swoje około 25. Ważne jest też to, że okej, dzisiaj możesz nie mieć takiego wyzwania jak twoja koleżanka, ale być może będziesz miała takie wyzwanie za 2 tygodnie, za miesiąc i to, co dzisiaj się dzieje, to, co się dzieje w momencie, kiedy doradzasz komuś lub jakby inne dziewczyny doradzają jakiejś jednej konkretnej, może ci się po prostu za jakiś czas przydać w twoim biznesie. I ostatnia część, czyli to, co dzieje się na koniec takiego spotkania, to dziewczyny wpisują w arkusz, który mamy udostępniony na dysku, swoje zadania, czyli to, na co umawiają się ze sobą, że wykonają w ciągu, w tym przypadku 2 tygodni do kolejnego spotkania. Wpisują to po to, żeby po pierwsze, co na papierze to nie zginie, po drugie, żeby też same między sobą widziały, że okej, skoro Kasia wpisała, że zrobi jakieś zadania, to ja też się sama ze sobą na coś umówię i później w ciągu tygodnia patrzysz na to, że kurczę, Kasia już odznaczyła 3 z zadań, które miała do wykonania, więc to jest taka dodatkowa motywacja też dla ciebie, żeby Zabrać się za robienie swoich zadań. Okej, więc jak to się w ogóle ma do tych problemów, które wyciągnęłam z Twojej głowy na początku tego podcastu? Jeśli chodzi o Ciebie w roli królowej prokrastynacji, to po pierwsze takim głównym celem i założeniem mastermindu i taką główną rzeczą, w której on pomaga, jest to, że przejdziesz od myślenia o tym, że powinnaś działać, do działania. Bo te obawy, które będziesz miała, z którymi się mierzysz, skonsultujesz je po prostu z innymi dziewczynami i one się rozpuszczą. W związku z tym jakby będziesz wiedziała, jakie są kolejne kroki, które będziesz musiała podjąć. Często słyszę też od klientek na sesjach coachingowych takich 1 na 1, z którymi się spotykam, że mają takie poczucie, że potrzebują bata. Ja trochę nie jestem fanką tego określenia, ale jakby rozumiem, o co chodzi, że mają takie poczucie, że ktoś ich z tych zadań w pewnym sensie sprawdza, ktoś to jakby kontroluje. Więc tutaj dzięki temu jakby poczuciu wspólnoty, że wy wszystkie razem działacie, że ty umówiłaś się w obecności tych dziewczyn, że wykonasz jakieś zadania, to jest taki pewnego rodzaju, nie, sorry, ten bat to jest jakaś fatalna, fatalna nazwa, że jest taki pewnego rodzaju taka motywacja, która sprawia, że no to po prostu czujesz, że chcesz te zadania wykonać, bo umówiłaś się ze sobą, no ale też przed innymi, nie? Więc jest takie control, control. W jednej z moich ulubionych książek, Biznes to ludzie, którą w ogóle bardzo Ci polecam, Miłosz Brzeziński pisze tak. Najprostszą drogą do zmiany jest poznanie jak największej liczby osób, które robią to, co my też chcemy robić, osiągają to, co my też chcemy osiągnąć i utrzymywanie z nimi kontaktu. Im bliżej się poznamy, tym lepiej. Myślę, że to jest przepiękne rozwinięcie definicji tego, czym jest mastermind i jak mastermind pomoże Ci być zmotywowaną, pomoże Ci być systematyczną. Poznasz inne kobiety, które chcą się wspierać, które dążą w podobnym kierunku, które same potrzebują motywacji, więc będą motywowały też Ciebie, które same chcą utrzymać systematyczność i to wasze wzajemne utrzymanie motywacji będzie takie po prostu samonapędzające się. Bardzo mocno Cię przytulam, jeśli samotność to jest coś, co czujesz na tym etapie prowadzenia swojego biznesu i bardzo zachęcam Cię do tego, żeby poznać się z innymi przedsiębiorczyniami w jakiejkolwiek formie, która tak naprawdę dla Ciebie jest odpowiednia. Szczerze, będąc w grupie Mastermind, ja uważam, że nie ma takiej opcji, żeby czuć się samotną, dlatego że wiesz, że inne dziewczyny mają dokładnie takie same problemy jak ty. W związku z tym jakby zawsze masz kogoś, do kogo możesz się odezwać, zawsze masz kogoś, z kim możesz te swoje problemy przedyskutować. A co w ogóle ciekawe, to z tych relacji biznesowych bardzo często rodzą się też super przyjaźnie i relacje takie Zupełnie prywatne. Ja na przykład z dziewczynami swoimi ze swojego mastermindu utrzymuję bardzo bliskie relacje, też prywatne. W zeszłym tygodniu byłam na kolacji z Olą ze Ślubnej Marki z mojego mastermindu. 2 czy ileś tygodni temu spędziłam cały dzień w Krakowie z Gosią, jej w ogóle mężem i nowym dwumiesięcznym członkiem ich rodziny z rozmowni.pl. Gosia prowadzi szkołę języka angielskiego, więc też dyskutowałyśmy sobie różne wyzwania biznesowe, ale dzięki temu, że stałyśmy się przyjaciółkami też prywatne, no bo przecież w momencie, kiedy prowadzimy jednoosobowy biznes, to nasze problemy prywatne i wyzwania, z którymi mierzymy się w życiu prywatnym i z którymi mierzymy się same my, to są w pewnym sensie też wyzwania naszego biznesu. Dzisiaj wieczorem też już czekam na calla, którego będę miała z Klaudią. Z Klaudią organizuję na nasze biznesowo-prywatne ploteczki. Także zobacz, że na końcu dnia to nie są tylko relacje biznesowe, to będą po prostu twoje nowe przyjaciółki, które jak nikt inny będą, oprócz tego, że rozumiały ciebie, to będą też rozumiały twoje biznesy. A co w ogóle z tym penisem złamanym, czyli z tym oszustem w twojej głowie? Może pojawić się w tobie teraz taka myśl, że czym ty mogłabyś się podzielić z innymi uczestniczkami takiego mastermindu? Jak zaczniesz brać udział w takim spotkaniu, to to będzie doskonałe narzędzie do uciszenia twojego oszusta, dlatego że zobaczysz, że dla innych dziewczyn twoje zdanie jest ważne, twoja perspektywa jest ważna, bo jest inna, bo masz inne doświadczenia, inny charakter, jesteś inną osobą i dzięki temu, że zobaczysz, że potrafisz pomóc innym kobietom w twojej grupie mastermind, uwierzysz też w to, że potrafisz pomóc swoim klientkom, że potrafisz pomóc swoim klientom, że masz do zaoferowania rzeczy, wiedzę, które są po prostu wartościowe. Nie mogę się powstrzymać, żeby Ci to powiedzieć. Siedzę właśnie w takim kurniku, dlatego że zapisałam się do takiej przestrzeni coworkingowej, w której są też właśnie inni przedsiębiorcy i inne osoby, które przychodzą tutaj po prostu popracować, żeby wyjść z domu i bardzo po prostu mi się podoba ta wspólnota. Widzę właśnie teraz, że trzech chłopaków idzie napić się kawki. Jestem tutaj dzisiaj dopiero drugi dzień, ale super się w ogóle już wczoraj zgraliśmy i to kolejny taki dowód na to, że spędzanie czasu z innymi przedsiębiorcami, z osobami, które myślą podobnie, często jest właśnie tym brakującym elementem układanki. Ja obecnie mam pod swoimi skrzydłami dwie grupy mastermind, w których dziewczyny oprócz tego, że oczywiście nawzajem wspierają siebie swoim doświadczeniem, swoją wiedzą, mogą też korzystać z mojego doświadczenia i mam nadzieję, że dzięki temu, że usłyszą o tym, jakie błędy ja popełniłam, one unikną popełniania tych samych błędów w swoich biznesach. Jeśli ty chciałabyś zapewnić sobie miejsce w jednej z takich grup, a te grupy będą formowały się od 8 kwietnia, możesz dołączyć do listy oczekujących. Poniżej w opisie Do odcinka tego podcastu zostawię Ci link, w którym możesz wpisać się na taką listę oczekujących. To jest zupełnie niezobowiązujące, natomiast będę mogła przyjąć tylko 8 osób, dokładnie tak jak to było ostatnio i te miejsca rozeszły się bardzo szybko, więc jeśli zależy Ci na tym, żeby rozwijać swój biznes w towarzystwie innych przedsiębiorczyń, które są zaangażowane, zmotywowane i które chcą Ciebie zarazić tą motywacją, to wpisz się koniecznie. Mam do Ciebie na koniec jeszcze jedną prośbę. Będę bardzo wdzięczna, jeśli słuchasz tego podcastu na Spotify, jeśli zostawisz 5 gwiazdek, jeśli słuchasz tego podcastu na YouTubie, jeśli zostawisz łapkę w górę. To pomoże mi dotrzeć do większej ilości przedsiębiorczyń i więcej przedsiębiorczyń będzie mogło posłuchać wskazówek, którymi dzielę się na temat biznesu. Dziękuję Ci za to, że byłaś ze mną dzisiaj. Ja nazywam się Sara, a Ty wysłuchałaś właśnie podcastu Odważ się na biznes, czyli jak myśleć, żeby dobrze zarabiać.